Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Do swojego oporu doszedł WIG dwadzieścia. To nie jest ważny opór. Zdecydowanie ważniejszy jest ten na dwa sześćset pięćdziesiąt jeden. Jest ważniejszy, bo mamy większe zgrupowanie. W strefie dwa sześćset pięćdziesiąt jeden wypada górne ograniczenie kanału. Zatem jak wszystko dobrze pójdzie, to właśnie ten poziom jest docelowy. Na ekranie WIG dwadzieścia z dywidendami. Dopóki nie spadniemy poniżej cztery pięćset pięćdziesiąt dwa, to trend jest wzrostowy i tyle. Nie może zabraknąć analizy K G H M w dniu dzisiejszym. Mocne wsparcie na sto dwadzieścia trzy i opór do obserwacji na sto czterdzieści. Jest to o tyle ekscytujące, że spółka nie zmieniła ceny od dziesięciu lat. Zatem jeżeli K G H M chce w tej hossie posiadać choć odrobinę honoru, to spółka powinna iść na dwieście pięćdziesiąt. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli inflacja za ostatnie trzy cztery lata wyniosła około pięćdziesiąt procent, to sto czterdzieści plus siedemdziesiąt to jest dwieście dziesięć i jeszcze jakaś premia. Nie wymagamy dużo, chcemy jedynie resztek honoru. Jeżeli tego nie zrobi, to jest zwykłą purchawą i tyle. Ceny miedzi idą ze wsparcia w kierunku poprzedniego szczytu. Najbliższy opór na pięćset i pytanie, czy będzie sześćset. Tego oczywiście nie wiemy. Wiemy natomiast, że stop loss znajduje się na czterysta. Z miedzią trzeba być bardzo ostrożnym, bo po zapaleniu szczytu lubią zawrócić. Nawrotki po zapaleniu nowego szczytu. Zatem nowy szczyt tak, ale potem trzeba być bardzo czujnym, bo w całej historii w dziewięciu przypadkach na dziesięć był zwrot. Wykres srebra. Właśnie mamy wybicie z formacji R G R. Złoto zazwyczaj idzie pierwsze i właśnie zrealizowało swój minimalny zasięg. Na P K N rozgrywany jest następujący układ. Kupno po sześćdziesiąt pięć, ze stop loss na sześćdziesiąt dwa i targetem minimalnym do siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Oczywiście możliwy ruch powrotny do sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć.
Towary ruszyły, to warto przypomnieć sobie powiązania pomiędzy obligacjami i towarami. I na zakończenie motto dnia. Naszym zadaniem jest handlowanie rynku. Zazwyczaj tracimy, kiedy mamy oczekiwania. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.